Zawodników z zawodnikami młodszego pokolenia, zapewne do których zalicza się Krzysztof Stojanowski. Został na starcie Maciej Kuciapa, ale znakomicie Krzysztof Stojanowski. Atakuje teraz po zewnętrznej Igor Marko, poważny jedzie na drugiej pozycji, ostatni Kuciapa, no wystrzelił jak z katapulty, doskonale spasowany w tym swoim pierwszym wyścigu z grudziądzką nawierzchnią. Krzysztof Stojanowski, widzieli Państwo ładny, błyskawiczny atak przy krawężniku Macieja Kuciapę, który strącił na ostatnią lokatę czterdziestosześcioletniego Ukraińca, więc podobnie jak pierwsza gonitwa, a także i ten wyścig zapowiada nam się tutaj zwycięstwo gości w stosunku cztery do dwóch. Doskonale jedzie Stojanowski, drugi jedzie Roman Poważny, trzeci Maciej Kuciapa, czwarty Igor Marko. To nie był przypadek, że Krzysztof Stojanowski zdobył osiem punktów i trzy bonusy w meczu z T Ż M Opole. Pokazuje, że wykorzystuje swoją szansę, jaką dostał w tym sezonie i jest silnym punktem zielonogórskiej drużyny. Rozpoczyna się znakomicie drugi wyścig, wygrany przez Stojanowskiego przed Poważnym. Trzeci jest Kuciapa, czwarty Igor Marko i po dwóch gonitwach zielonogórzanie prowadzą w Grudziądzu osiem do czterech.